To ile ty masz lat?
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
Mhm.
Łe, to ty stara dupa jesteś.
No tak, no.
No ale raz w dupę to nie gej.
A po trzech się zeruje.
I nie, i nie, i nie ten gej, co, co, co zapina, tylko ten, co daje.
Dobra.
Na siłowni to chyba nie byłem od... Yy... A w życiu nie byłem na siłowni.
To dawaj, chodź.
Ale to tutaj?
No normalnie, kurwa, czysty sparring.
No dobra. Let's go. O, mocnego masz tego prawego sierpa.
O!
O, prawy sierp mocny.
O kurwa. Chyba pas, kurwa. Oj chuj.
Tak, sojare, siłowni nic nie daje. Trzeba księgę ulicy czytać. Wstawaj, bracie. Dobra walka.
Wstawaj.
No chodź, myślałem, że chcesz mnie na randkę zaprosić.
Na co?
Na randkę. Masz jakiś problem do mnie?
Nie. Nie na randkę. Ta, mam.
A jaki kurwa? No chodź tu, będę weź na jaro!
Olałeś, okej, jesteś wyższym stanowiskiem, nie będę podważał twojej kompetencji.
Kurwa, gość ma dojebany głos, ale czemu sobie zrobił takiego murzyna, no?
nie było to nawet
Mógł takiego zajebistego białasa, kurwa, starszego zrobić.
Powiedziałem mu tak, no to jest mój chłopak. A on powiedział, nie, dobra, ja go stąd wypierdalam. Tak nam powiedział.
Finał?
Dawaj, murzynie.
No może być, zobaczymy.
Uuu, a tak się chwalił.
Stracił licencję samuraja.
No kurwa, Jaruchę?
Do walki przygotowują się Jiro Iwasaki i Koda Sasaki.
Miał być z ksywką, no ale dobra, sam sobie muszę dopowiedzieć.
Bo będziesz mógł wykrzyczeć to, jak wejdziesz.
Oda ten do goja na kopie ci Anikie! A na to Atsu nisze na to kurwa to jarra!
Ręce pokazać.
Oe batankę! Nakamori o ten do goja! Ha?
Już emocje na chwilę.
Tak.
Zdejmijcie sobie czapki, wszystko tu okulary.
Esz.
Gotowi?
Hej.
Jak obusie ręce, rzucacie się sobie do gardła.
Aj.
Jazda.
Sine! Abaje.
Ja bajkę daj!
No ten tego jo!
Sine temme! Ugh. So. Sine temme!
Kono jarro!
Ugh.
Ej, nie siadata kurwa, bo to jara!
Korose yaro!
Ks.
Pierdol temu żółtkowi.
Ugh.
Oj! Oj, kso. Zaskoczyć mi mogą te murzyny.
Ej, stary, czemu ty tagujesz ściany?
Co jest, zgubiłeś się? Zgubiłeś się, kozo?
Czemu ty tagujesz?
Nanda temera!
Czemu ty tagujesz?
Tego bagaro!
Czemu tagujesz ściany? Czemu tagujesz ściany?
Ale głupie pytanie zadajesz. Spisałeś sobie na karteczce, żeby je zadać.
Czemu tak... Jak to jest kurwa siedziba Weazel News? Czemu to robisz, stary?
A co ty myślisz, że ja nie wiem, kogo to ściba?
Ty, ty, jak on, jak on chyba myślał nad tym przez ostatnie dwie minuty, jak to podjechali, co?
No to czemu to robisz? Teraz pani sprzątaczka będzie musiała przyjść, będzie musiała to czyścić za ciebie, kurwa, jebany gówniarzu, kurwa, wandalu.
A co, twoja mama?
Nie interesuj się, kurwa, czyja mama, chuj mnie to
Ej, kolego, bo na, na
A co ty mi od tyłu
obchodzi.
pasach stoisz na czerwonym.
podchodzisz jak pedał jebany?
Ale to ty jesteś pedał, kurwa, wiemy, że lubisz, to
Yo, żółtku, masz jakiś
Spierdalajcie do
podchodzimy.
problem?
siebie!
Posłuchaj mnie, temera, kurwa.
Jesteśmy u siebie, jesteśmy właśnie u siebie.
Jesteście u siebie, ta?
Ty,
No.
No właśnie widzę.
ty. Na czerwonym staliście przez minutę i co teraz?
No zaraz podpierdol.
Straż Obywatelska się znalazła, co?
No.
Tak, dokładnie, żebyś wiedział.
Ej, dzięki, nie?
No to dzwońcie po Keisatsu.
<laughs>
Dobra, stary, mam wrażenie, że rozmawiając z wami cofam się w inteligencję, a i tak mam niską.
No ja tak samo, ja tak samo myślę, jak kurwa rozmawiam z wami, albo chuj to, że ja z wami rozmawiam, ja jak was widzę,
No to ty kurwa dzwonisz!
E, wy, wyjmij, wyjmij te ręce z kieszeni, co?
ja jak, ja jak was widzę, ja jak, ja
Jak do nas, jak do nas
Za
jak, ja jak
rozmawiasz, to
jaje się trzymasz?
was widzę, tak, bawię się nimi, kurwa, jak na ciebie patrzę, to człowieku, o Boże, o,
niekulturalne trochę, nie?
No jedyne co możesz właśnie, to się możesz kutłami swoimi pobawić.
ale, ale bym cię puknął, kurwa, nie, normalnie, z chłopakami byśmy cię tak poharatali, w kolejarza byśmy się zabawili, kurwa, z tobą.
Czyli przyznajesz się do bycia cwelem.
Nie, ty jesteś cwelem,
O, ciekawe.
Ciekawe, kurwa.
Ciebie by cwelili,
bo my byśmy
Dobrze,
bo ty
robili ciebie, nie ty nas.
Jakaś grupa cweli.
myślisz, mózgu.
dobrze, dobrze. Chcielibyśmy, chcielibyśmy przeprosić, chcielibyśmy przeprosić tutaj y, lokalną y, afroamerykańską straż sąsiedzką, tak?
Cwel z oku.
No, bardzo dobrze.
Już, już, już nigdy się nie
Nagram to.
I teraz przeproś, teraz przeproś administrację Weazel Newsa i panią, którą będzie to, będzie, będzie to ścierała.
powtórzy, tak? Na bogów Majewatsu. A żadna pani tego nie, nie ściera, ty.
Yo, co ty robisz zdjęcie, murzynie, głupi?
Stary, nagrywam Straż Obywatelską.
Znaczy żółtku.
Nagraj, nagraj.
Nagraj, dawaj, dawaj.
Tak, właśnie tak, właśnie tak. No to jest y, straż.
Coś macie mi do powiedzenia, nie?
No.
A, że jesteś cwelem. Że jesteś cwelem, żółtku.
Ta, pokażcie odznakę, pokażcie odznakę afroamerykańskiej Straży Obywatelskiej, co? Mini Tokio.
No, zaraz,
No, nie macie
Słuchaj, my jest, my
zaraz możemy
takiej,
działamy, my
pokazać, co ty
nie macie
działamy,
tutaj.
takiej.
my, dzia my działamy, kurwa, ten.
Incognito, undercover, tak?
Ej, ej, żółtku, żółtku.
Under, undercover jesteśmy.
Skąd jesteście? Skąd jesteście?
Żółtku, bo ty tu napisałeś, że ja jak wejdę, to na
Jak to skąd?
Zimno, stary?
No pytam, skąd jesteś, rankerze?
O?
No to wypierdalaj na Grove Street i tyle.
A ty skąd jesteś?
Stąd! Z małego Tokia.
No to spierdalaj stąd, bo to już nasz teren.
No właśnie. Ty, Ej, napisaliście tutaj, że jak tu wejdę, to na własne ryzyko.
Chcesz się o niego bić?
No i gdzie to ryzyko?
Ta.
Gdzie to ryzyko? Bo jakoś go nie widzę.
No ryzyko jest takie, że ci może afroamerykańskie tutaj yy, straż ten Zgarnąć, Widzisz?
Podkablować się. No.
Widzisz, jak mu palce, palce drżą, żeby zadzwonić po jakieś kopsy? Widzisz to?
Zakon stoi sztywny jak manekin.
Ten tu, nie widzisz, widzisz, widzisz jak mu palce się świerzbią, żeby
Ej, wiesz co, wiesz co?
No.
No, właśnie tak, no.
Pieprzyć was cipki.
Nie będę grał w twoje głupie gierki!
Tak.
Stop playing, we outside!
No.
Jesteśmy, kurwa, na, na stary, jesteśmy na Nic tam się nie dzieje.
Dawaj, dawaj, nawin, nawin coś po swojemu, nawin coś. Zapisz dla mnie, żółtku. No dawaj. No dawaj, rankerze, wstydzisz się swojego języka?
Dobra, bo ja, ja, ja mam badanie na Na pillboxie.
Dawaj, dawaj.
Kurwa.
Dawaj, dawaj.
Grube murzyny mi się trafiły.
Ma badania na dwudziestą, chłopaki, idziemy.
Ta, idź sobie prostatę przebadaj z kumplami.
No.
Ale to twój kumpel ma badania.
Się zbadać, się zbadać na hifa, czy jak cię posuwaliśmy, kurwa, to czy jakiegoś syfu nie złapaliśmy.
No.
Cipko jebane.
A, a to dlatego, dlatego ja się, ja się badam, a nie wy?
przyznał. Dlatego on taki krzywy siedzi, kurwa, za długi pindol był.
<laughs>
Wykrzywiło, kurwa, ziota.
Obplątywałem ci go wokół szyi i cię nim dusiłem.
A weź usiądź na dupie, zobaczymy, czy możesz zrobić przysiad.
Bo- bo wyglądasz, jakbyś ty miał badania.
Zobaczymy, czy ci odwrót nie wypada.
Dajesz mi i moim koleżkom na kutasie usiąść.
Dobra, pieprzyć ciebie i twoją <laughs> skoleriozę.
Dobra, kurwa, stary. Ty masz różki na
Spadamy stąd.
Rozprujemy wam dupy, rozprujemy wam
czapeczce. Halloween już był.
Pieprzyć, pieprzyć was żółtki.
Synu, kurwy, otrząśnij się. Trząśnij się, synku.
Dobra, usero, konero.
Ej, pieprzyć, pieprzyć lordozę, pieprzyć lordozę.
Raz, spierdalaj z naszej dzielnicy, kurwa, idziemy się pobujać. Trzymaj się.
Wyjazd od
Ty masz buty ortopedyczne?
Ty weź się o butach już nie odzywaj, co?
To do niej wielka stopa.
Bigfoot, big stepa, big stepa, underground method.
Sobie normalnie meetingi jakieś sobie robią u was na parkingach, to ja nie wiem, u kogo się bardziej swobodnie czują.
To jest pieprzona gorąca sekcja, a nie kurwa.
No i co, znowu się zgubiliście? Wskazać wam drogę na Grove Street? Dom?
Ja tobie zaraz gdzieś jest. Ja jestem u siebie na sekcji.
Stary, ciebie się nie da słuchać, nie? Ty jesteś tak jeban, przyjebany, że to chuj, nie?
Na ciebie się nie da patrzeć, więc wypierdalać mi stąd.
Bo mi, bo mi jeszcze pobrudzisz to, kutasie.
Mordę śmieciu jebany.
Dobra, spierdalaj, cwelu.
Zatrzyma się.
A, no bo my, na, my u siebie też na
Ale wam się nudzi nieźle, co? Nudzi wam się. Małe owce się znudziły i małpy robią to samo co ten.
No.
W sumie, w sumie kurwa nie wiem, wyglądacie dosłownie tak samo.
no, zaraz skoczę, zaraz skoczę, bo jeszcze jednego trzeba będzie zgarnąć.
Ale to ty
Dobra, kurwa, wypierdalać mi do siebie.
No jestem u siebie.
Ale jesteśmy u siebie, stary, w tym jest problem.
Okej, rozumiem.
Siebie,
Jesteście u siebie.
Ja chłopie, wiesz
A co przez to rozumiesz?
Wiesz co, ja właśnie wysiadam z tej fury i się bujam jak u siebie, nie?
<laughs> Ale przyjebał. Ja, ja powiem coś do tego. Jo, stary, Little Tokyo jest tak dobre, stary, że nawet Balasi mówią, że oni wolą tą sekcję od swojej. Tak zwane rankerzy.
Czekaj, nawet nie zacząłem.
No, już masz to? Nagraj to.
Stary, ja mam dwie sekcje, ja mam dwie sekcje.
Nagrywaj to. Weź zrób na jego zęby.
Je, jedna sekcja jest tutaj.
Bisekcję co najwyżej masz w dupie.
O kurwa, jak twój stary. Pierdalacz ryżu pierdolony.
Ja chociaż mam starego. A ty kurwa jesteś
Ale
Dobra, weź, cfelu,
homo homunculusem z
śmieszne te, ale śmieszne.
cfelu żółty.
jajka zrobionym.
Dobra, weź, żółty cfelu.
No kurwa, to sam dzwonisz.
Chłopie, ja jestem u siebie, ja się bujam u siebie, nie?
No.
Weź, wypierdalaj stąd, z mojego chudu.
No, czyli jesteś rankerem Grove Street. Wypierasz się Grove Street, a?
Stary, ja mam, ja mam dwie sekcje. Jedna tutaj przejęta, a druga na getcie, nie?
Przejęta. Mhm.
Ta, przejęta, no. Stary, jestem u siebie, nie?
Przejęty to ty jesteś tą całą sytuacją z nią. Zobacz, jak mu się ręka trzęsie, kurwa, od tego.
Przejęty to bym, kurwa, stary, twoimi urodzi urodzinami spierdolił, nie? Z porodu.
Ty dostałeś na prezent, kurwa, obiad od mamy.
A wy to chyba z Weazel Newsa jesteście, że wszystko nagrywacie, co?
No, bez kitu.
Nagrywamy tylko śmiesznych rankerów, którzy się wstydzą Grove Street.
Ej, ej, wiesz co, wiesz co? Wiesz co, żółtku?
No pochwal się, wiedzą.
To, nagraj to.
Co to znaczy?
No nagraj to!
Dawaj, nagrywaj to. Nagraj to.
Nagraj to.
Dawaj, nagrywaj to, pierdolona cipo.
Co, wskazujesz sobie na krocze i pokazujesz, że masz cipkę? O chuj ci chodzi, wypierdalaj.
Nie, pokazuję na to, pokazuję na to, gdzie masz do loda.
<laughs> Jo, ten murzyn ma cipkę, stary!
Do loda masz.
To dlatego, kurwa, ma bisekcję, rozumiesz, kurwa, cipę i dupę.
Stary. Stary, masz robić, robić gałę, nie? Od tego jesteś. Cwelu pierdolony.
On się tak długo bawił kukłami, że mu, kurwa, odpadły w tych rurkach, nie?
Dobra, może się ktoś inny odezwać, bo mu jebie z ryja. Wypierdalaj. Nie uciskałem
A co, koledzy języka nie
Bardzo,
wasze rękawice
mają?
bardzo dobrze,
Tylko tylko
J K.
bardzo dobrze.
gadasz?
Bardzo dobrze, ale bo ja z tobą gadam, nie? A co my będziemy, kurwa, w czwórkę na jednego? Ty myślisz, że ja nie potrafię?
No nie wiem, kurwa, siebie w dupę umiecie zapinać.
Jeden na jeden?
Stary, ale zaraz możemy na ciebie wyskoczyć, kurwa, w pięciu.
No to dawajcie.
To nie jest, to nie jest problem. No to, kurwa.
No to damy gdzieś za blok tutaj, na mojej sekcji.
A co, boisz się tutaj?
Pójdziemy. Nie!
No.
Co się boję?
No tu chcesz, wy... a co, chcesz
No to da...
To dawaj, wyskakuj, dawaj.
jakiegoś, chcesz jakiegoś fejda? Chcesz na fejda wyskoczyć?
Chcesz?
Chcesz na fejda wyskoczyć, pierdolony białasie?
No, dawaj.
Tak?
Tak? To dawaj.
No pewnie.
Dobra, dobra.
No dawaj tu, no dawaj.
Nie, poczekajmy, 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 poczekajmy.
No. A czego się boisz, ha? Czego się boisz?
Może kurwa tego, że są federalni tu moku jebany, kurwa.
I się boisz, ta? Na swojej sekcji. Ale kurwa.
Na mojej sekcji, kurwa, nie będę sobie robił lipy.